Dzięki niej do Bobrzy wróciły raki i bobry. Nie ma się co dziwić, dzięki niej woda ma świetną jakość.
Przez dwadzieścia cztery godziny na dobę i trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku pracują tu bakterie.
Budowali ją Polacy, Francuzi i Niemcy.
Wiedzą Państwo, gdzie jesteśmy i o czym mówimy?
Nie, to zapraszamy na kolejny odcinek programu Dobra Woda. Zaraz wszystko się wyjaśni.
Nasi prowadzący są nieco tajemniczy. Skoro tak, to my też jeszcze nie zdradzimy wszystkiego. Wiedzą już Państwo, co to za miejsce? Bingo! Oczyszczalnia ścieków w Sitkówce Nowinach.
Jest jedną z najnowocześniejszych oczyszczalni w Polsce i w Europie. Dzięki jej rozbudowie i modernizacji stworzone zostały warunki do skanalizowania miasta Kielce, gminy Sitkówka, Nowiny, Masłów i Zagnańsk.
A to liczby, które świadczą o wielkości tej inwestycji. Modernizacja i rozbudowa kosztowała prawie dwieście czterdzieści milionów złotych. Na dwudziestu jeden hektarach wybudowano aż sześćdziesiąt pięć obiektów, a zmodernizowano trzydzieści dwa. Dzięki inwestycji wypuszczane do Bobrzy ścieki mają lepszą jakość niż woda w samej rzece. Kiedyś była tak brudna, że nie mieściła się w żadnej klasie czystości. Dziś ma klasę drugą, a to oznacza, że czystsze są tylko rzeki u źródeł. Dlatego Bobrze upodobały sobie bobry i raki. Można się tu kąpać i poić zwierzęta. Było to możliwe dzięki modernizacji i rozbudowie oczyszczalni ścieków w Sitkówce.
Trochę już się rozejrzeliśmy, teraz pora na państwa.
Najpierw zobaczymy bioreaktory, czyli olbrzymie zbiorniki, w których mieszczą się ścieki komunalne. To właśnie tutaj zatrudniane są bakterie.
Te bakterie w naszym przypadku nazywają się osadem czynnym. A może ja Wam zadam pytanie. Czy wiecie, co bakterie potrzebują do życia? Słucham Cię.
Wodę, tlen i pokarm zawarty w ściekach.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No więc popatrzcie, w naszym przypadku wody mamy pod dostatkiem. Pokarmem dla tych naszych bakterii są te zanieczyszczenia znajdujące się w ściekach, natomiast tlen to są wszystko te pęcherzyki, które tu widzicie, ponieważ my w tym zbiorniku znajdującym się za nami intensywnie napowietrzamy te ścieki po to, żeby te bakterie miały te bardzo dobre warunki do życia.
Czy są ba- zielone bakterie?
No ja zielonych bakterii nie widziałem, natomiast myślę, że większość bakterii takich, które tutaj żyje w tym osadzie czynnym, będziecie mogli zobaczyć w laboratorium.
Jaka jest głębokość zbiornika?
Głębokość tych zbiorników jest około sześciu metrów.
A te bakterie trzymają się w grupach czy osobno?
Dobre pytanie. Niektóre z tych bakterii żyją samotnie, natomiast większość tych bakterii tworzą tak zwane kłaczki, czyli skupiska razem połączonych ze sobą bakterii, które trzymają się w grupie. Nie wiem, czy wiecie, ale z osadu powstającego w procesie oczyszczania ścieków wytwarzamy również biogaz.
To ciekawe, a czy pracą oczyszczalni steruje się z jednego miejsca czy z kilku?
Pracą większości urządzeń znajdujących się na oczyszczalni możemy sterować lokalnie i zdalnie. Lokalnie, czyli w miejscu jego zamontowania, oraz zdalnie z centralnej dyspozytorni. Czy chcecie zobaczyć centralną dyspozytornię?
Tak!
To zapraszam. Znajdujemy się w centralnej dyspozytorni, czyli miejscu, w którym zbiegają się wszystkie sygnały sterujące pracą urządzeń zainstalowanych na oczyszczalni ścieków. To, co widzicie po mojej prawej stronie, to jest tak zwana tablica synoptyczna, czyli taka tablica, na której przedstawiony jest cały proces technologii oczyszczania ścieków. Wszystkie najważniejsze urządzenia są tutaj odzwierciedlone i pokazany jest stan ich pracy. Na przykład światełko zielone oznacza, że urządzenie jest włączone, niebieskie oznacza, że zasuwa jest otworzona, natomiast czerwone oznacza, że dane urządzenie jest wyłączone.
A to już centralne laboratorium wodno-ściekowe, wyposażone w nowoczesną aparaturę do analiz chemicznych. Tu sprawdza się stan czystości wody i ścieków. Wiecie czym? Na przykład spektrometrem absorpcji atomowej.
Czym? Co to takiego?
Jest to takie urządzenie, na którym oznaczane są metale ciężkie w ściekach. Podawana jest takim wężykiem małym, są podawane ścieki do płomienia i te ścieki się spalają. W wyniku spalania powstają atomy metali ciężkich, takich jak cynk, miedź, ołów, nikiel, kadm. Pewnie słyszeliście o takich, prawda, metalach. I wiemy, czy te ścieki, które są oczyszczone, odprowadzamy do rzeki, posiadają metale ciężkie.
Czy w waszej pracowni można y, stworzyć wymiesz- y, mieszankę wybuchową?
Nie, <laughs> nie, robimy, to jest zakazane, nie wolno takich rzeczy robić. Żaden chemik nie zrobi takiej rzeczy.
Czy możemy zobaczyć bakterie przez mikroskop?
Tak, możecie, jest osad czynny pobrany z tych reaktorów biologicznych, które oglądaliście. I, i ten osad jest badany przynajmniej raz w miesiącu, prawda, żeby ocenić prawidłową pracę osadu, czy on właściwie oczyszcza ścieki. I mamy taką próbkę w, w laboratorium, w pracowni mikrobiologicznej i możecie ją zobaczyć pod mikroskopem.
Wiem, że podobają wam się orzęski kroczące, ale idziemy dalej. Teraz dowiemy się, jak podczas oczyszczania ścieków powstaje biogaz. Kiedyś wylatywał on do atmosfery, dziś jest gromadzony, spalany i dzięki temu powstaje ciepło i energia elektryczna.
Nie jest to główne zajęcie oczyszczalni ścieków, poboczne, ale również ważne i przydatne. W tym cylindrycznym zbiorniku tam, w budynku, z osadów ściekowych, czyli takiego gęstego czegoś, które powstaje podczas oczyszczania ścieków, powstaje biogaz. On jest ferment- podczas fermentacji wytwarzany. Gromadzony jest w tej wielkiej kuli, czyli przechodzi stamtąd tutaj. A za nami widzimy taki mały budynek z niebieskim dachem. Tam są generatory. Tam powstaje prąd i ciepło. To ciepło wystarcza do ogrzania wszystkich budynków, które tutaj widzicie, całej oczyszczalni ścieków. Nauczyliśmy się zbierać ten gaz, spalać i produkować z niego energię.
I na tym kończymy program.
Jeszcze pytanie konkursowe.
Czy w Bobrzy możemy spotkać raki?
Piszcie koniecznie do trzynastego maja. Nagrody czekają. Odpowiedź na ostatnie pytanie brzmi: numer G G, pod który można zgłosić awarię, to dziesięć dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery.
Do zobaczenia!